Jak zarchiwizować grupy i kursantów? Aby zarchiwizować grupy, przechodzimy do zakładki Grupy, wybieramy odpowiednią, interesującą nas, a następnie na zakładce Ogólne po prawej stronie klikamy w ikonkę Archiwizuj. System zapyta nas, czy chcemy zarchiwizować tę grupę z kursantami, czy też bez niej. Po kliknięciu w Archiwizuj z kursantami system jeszcze raz sprawdzi kursantów przypisanych do tej grupy, czy wszyscy są rozliczeni. Jeśli nie, wyświetli nam dodatkowy komunikat, czy na pewno chcemy zarchiwizować tę grupę. Po kliknięciu Archiwizuj grupa znika nam z listy dostępnych, a wszyscy kursanci zostali zarchiwizowani. Zastrzegam tylko, że jeśli kursant był przypisany do innej aktywnej grupy, jego konto nie zostało zarchiwizowane. Aby przywrócić grupę, przechodzimy do trybu archiwalnego, wybieramy interesującą nas grupę, a następnie możemy skopiować i aktywować grupę na kolejny rok. Możemy stworzyć grupę kontynuacyjną i zaofertować naszym klientom nową grupę lub jeśli popełniliśmy błąd, zarchiwizowaliśmy ją przez przypadek na przykład, możemy ją przywrócić albo przywrócić bez kursantów. Aby zarchiwizować kursantów, przechodzimy do zakładki Kursanci, wybieramy interesujące nas konto i po prawej stronie analogicznie wybieramy ikonkę Archiwizuj. Potwierdzamy i kursant znika nam z bieżącego widoku. W opcji Archiwum możemy oczywiście wyszukać danego kursanta i przywrócić jego konto w analogicznym miejscu. Po kliknięciu Przywróć kursant wraca nam do bieżącego widoku.